Inny sposób nawinięcia. Zaczynamy tak samo od nałożenia nitki na klocek. Skrócę sobie ten ogon, żeby mi tutaj nie przeszkadzał. Parę razy nawinę. Potem tak, wieszam nitkę u góry na klocek, pod klocek. Łapię tą nitkę, która prowadzi do tej części, którą pracujemy. Obracam i nawijam. Jak przesuwam po nitce z kłębka, to ta część robocza się nawija. Blokujemy dokładnie w ten sam sposób, co poprzednim razem.